Cieszę się, że znowu się spotykamy w tak licznym gronie. Spotykamy się już po raz 23, a tak naprawdę to od 26 lat. Tematem wiodącym naszej konferencji jest inteligentne sieci elektroenergetyczne.
Cieszę się, że jest tak bardzo liczne grono znakomitych gości, wystawców, którym serdecznie dziękujemy za przybycie i zaproponowane tematy tutaj zgłoszone, za ich przedstawienie wyrobów, które będą służą nam wszystkim tutaj.
My jako samorząd akurat mamy tutaj naszych przedstawicieli, którzy będą uczestniczyć w dzisiejszej konferencji, w programie poszczególnych prezentacji, że to też dla nas będzie dodatkowym takim elementem możliwości zastosowania tych rozwiązań, które dzisiaj tak dynamicznie wchodzą do użytkowania. No cóż, mogę tylko życzyć wszystkim Państwu miłego pobytu w Busku Zdroju, udanej konferencji, miłych wrażeń.
To jest konferencja skierowana dla inżynierów, bardzo dobrze przygotowana, bardzo starannie. No i jej zaletą jest to, że ona jest powtarzalna, a zatem jak gdyby z roku na rok jesteśmy w stanie ocenić, jak ta technika w sieciach dystrybucyjnych rozwija się, jak rozwijają się również nasze sieci dystrybucyjne średniego, niskiego napięcia i jakie nowe problemy powstają. Referat, który przedstawiłem, dotyczył mikrosieci niskiego napięcia, najnowszych rozwiązań, które czekają nas za lat kilka, kilkanaście, mianowicie do samodzielnego zasilania odbiorców z sieci niskiego napięcia w sytuacji, kiedy nie ma zewnętrznego zasilania. Na przykład jest awaria.
Jak co roku miejsce, bo to też jest ważne, gdzie jesteśmy na konferencji, jest odpowiednie do tego, co się tutaj dzieje.
Wszyscy przedstawiciele zarówno ze strony firm, które tutaj są reprezentowane, jak i też świata nauki, przedstawiają rozwiązania adekwatne do tego, co teraz jest potrzebne. Od 23 lat przyjeżdżamy na konferencję do Buska, bo jest okazja tutaj spotkać się z naszymi klientami, z projektantami, wykonawcami, z przedstawicielami spółek dystrybucyjnych. Jest to zawsze okazja do tego, aby wymienić doświadczenia. Dzisiaj też mamy okazję zaprezentować jedno z naszych rozwiązań, które poprawia jakość energii elektrycznej w sieci rozdzielczej niskiego napięcia. I będę miał okazję zaprezentować Phase Balancer. Zainstalować w kilku miejscach Phase Balancery i wtedy mamy jednocześnie pracę na nierównomierności obciążenia, a jednocześnie uzyskujemy to, z czym mają problem użytkownicy energii w okresie zimowym i porównywalnie do okresu letniego.
Jaka to jest sieć, ile mamy stacji, ile mamy łączników. I jeżeli kiedyś chcieliśmy uruchamiać EFGI na sieciach przygotowanych, to w tej chwili mamy takie wdrożenie, gdzie uruchamiamy tak troszeczkę na surowo.
Urządzenie, które umożliwia komunikację przez operatora sieci komórkowej z małym centrum i możemy w ten sposób błyskawicznie reagować na przepalone wkładki na ciągach niskonapięciowych wychodzących z danej stacji.
My jako firma ZPE Włoszczowa jesteśmy w tym roku 35 lat na rynku. Jesteśmy liderem w produkcji urządzeń dla energetyki.
Jesteśmy tutaj już 23 raz, konferencja jest 23, a więc uczestniczymy od początku istnienia konferencji technicznej. Jak zawsze dopisuje frekwencja, słoneczko, cieplutko, także chcemy, żeby te konferencje dalej były organizowane. No i dziękujemy nowemu prezesowi, panu Czesławowi Majowi za zaproszenie i uczestnictwo.
Bardzo ciekawy wykład pana profesora, ciekawe spostrzeżenia uczestników konferencji. Na pewno skorzystam, jeżeli będę zaproszony z kolejnych konferencji.
Po intensywnych godzinach debat i prezentacji uczestnicy konferencji udali się na spacer po urokliwym parku zdrojowym. Następnie odwiedzili Buską Tężnię, gdzie poznali tajniki funkcjonowania tego obiektu.
W zbiorniku mamy poziom od 100 do 200 metrów sześciennych maksymalnie. Ile jest w zbiorniku?
Wieczorem wszyscy udali się do Buskiego Samorządowego Centrum Kultury na koncert Buskiej Orkiestry Zdrojowej. Melodie rozbrzmiewały w każdym zakątku sali, co wprowadziło wszystkich w wyjątkowy nastrój.
Po tak intensywnym dniu i uczcie dla ducha przyszedł czas na ucztę dla ciała. Z tej okazji zorganizowany został grill na świeżym powietrzu. Uczestnicy mogli delektować się aromatycznym posiłkiem oraz swobodnie porozmawiać. Organizatorzy dziękują wszystkim za przybycie i aktywny udział w konferencji.